Więc będzie pierwszy na tablicy wyników jako gospodarz. Wata z dystansu za 2 punkty. Przyzwyczaił nas do tej sytuacji. Lubi za linii białej rzucać. Tymczasem Wojt zdobywa pierwsze punkty i przed szansą na +1. Wata na niebiesko. Ach, niewiele brakowało. 4 minuty, minuta za nami. Jeszcze 4 minuty regulaminowego czasu. Jeżeli żaden z zawodników wcześniej nie zdobędzie 7 punktów. A Wojt jest o kolejny punkt bliżej. 2-0. Prowadzi w meczu o trzecie miejsce z Watą. Słuchajcie, znacie na pewno takie powiedzenie mieć nogi jak z waty. To na pewno nie przytrafiło się zawodnikowi w niebieskiej koszulce. Gra twardo, aż czasami nawet na pograniczu faulu, na co zwracamy uwagę. Celnie, Wojt, on znalazł, on otworzył właśnie worek z prezentami od Świętego Mikołaja, a tymi prezentami są celne kosze. Taki trzeci właśnie w ciągu ostatnich 2 minut zalicza Wojt, prowadząc 3-0 w meczu o trzecie miejsce z Watą. Wata swoją charakterystyczną techniką wykonał kolejny rzut z dystansu. Połowa czasu za nami. 3 punktami prowadzi zawodnik w czarnej koszulce, Wojt.
Wata w obronie gra ostro, często ustawia swojego przeciwnika na linii rzutów osobistych. Jak na razie no to jest faul. I to taki właśnie nieładny. Bu tutaj mogłoby być, <laughs> rzeczywiście. Słyszę gdzieś w tłumie bu. Jest to niestety z przykrością, muszę powiedzieć, uzasadnione. Wata, prosimy cię, dbajmy o ducha sportu. <laughs> Naszego pięknego. Wojt w końcu skuteczny na linii rzutów osobistych. Doczekaliśmy się tego. 4-0, minuta 20. Wata nadal ostro atakuje, ostre strzały z dystansu, strzały warte 2 punktów. Tylko dwa takie celne strzały sprawiłyby, że Wata byłby w stanie remisowym z Wojtem, a trzy, żeby zwyciężył, na razie nie trafił żadnego. Za to Wojt w ostatnią minutę rozpoczyna piątym punktem. Wow, to było coś, słuchajcie, and one na żywo w Bonarce. Skip to my Lou, prawda? Siechowa. Zauważcie, podwójna sztuczka i pod swoją nogą, i pod nogą przeciwnika. Słuchajcie, obserwujecie tego gracza od dłuższego czasu i wiecie, że to, że ta piłka wypadła na out, to nic. 18 sekund, 17, 16, 15, 5-0 prowadzi Wojt, on teraz przy piłce. I kolejna sztuczka rodem z mixtape'ów And One'a. 3 sekundy do końca, przed szansą Wata, no niestety zbyt długo się zbierał. Wacie, dziękujemy serdecznie, gratulujemy czwartego.